Sfinansowano ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości.
Po pierwsze, pozwala wyładować nadmiar energii.
Te dzieci, które uprawiają jakiś sport, wiedzą, że jak pójdą na przykład sobie pobiegać, czy zrobią jakiś trening.
Kontrolowany sposób tego, żeby się wyżyć, żeby się zmęczyć, żeby się odstresować.
I czują się lepiej i też tyle tych emocji w sobie nie mają.
I ruszyli, proszę Państwa, chłopcy Sławki. To idzie na prowadzenie, Michał Karliński wychodzi na prowadzenie. Za nim Michał Tułowicz i z trójką już Stanisław Wiercio.
Człowiek zestresowany to na pewno fajnie się wyżyć, na pewno takiej skoczni na trasie biegowej. To jest na pewno coś fajnego.
Zwycięzca i kolejny zawodnik, dwójka do tego ostatnich metrów, jak oni tutaj będą walczyć. Niebieska czapeczka i mocno teraz, nie czapeczka. Proszę Państwa.
To wszystko powoduje, że organizm raz, że wytwarza hormony, endorfiny szczęścia, to myślę rozładowuje napięcie wśród nich.
To zdecydowanie tak. Wyżywamy się w sporcie po prostu, a nie poza.
No i inaczej można spoglądać na świat przez takie trenowanie.
Przykład stres, mi to pomaga się rozluźnić, mogę po prostu pomyśleć nad czymś, co mam zrobić, żeby te skoki były lepsze i potem na zawodach lepiej mi po prostu idzie, dalsze loty mam i wszystko.
Sport uczy życia i takiego zorganizowania ogólnie, tak? Dzieciaki, które uprawiają sport, są dużo bardziej ogólnie zorganizowane, tak? Potrafią się o siebie zatroszczyć, wokół siebie, tak? Przygotować sobie, nie wiem, ciuchy na trening, jedzenie i tak ogólnie się po prostu ogarnąć życiowo. I też jeżeli chodzi o to wyznaczanie, planowanie celów, no na pewno te dzieci muszą być bardziej poukładane.
Lekki strach, się czuje respekt do tych większych skoczni, no ale trzeba to przełamywać i skakać jak najdalej i jak na największej skoczni. Jak jest dobry skok, no to się cieszysz tym lotem, nie? A jak jest taki sobie, no to trzeba się męczyć tam w powietrzu, żeby jak najdalej ulecieć.
Fajne jest to, że mogę jechać dojazdem, czuję tą prędkość, jak się jedzie i ten lot jest najbardziej przede wszystkim najlepszy, to uczucie fajne.
Trenowanie, takie regularne trenowanie raz, dwa, trzy czy kilka razy w tygodniu, tak jak jest tutaj w szkole, to jednak pozwala troszeczkę te emocje tutaj trzymać w ryzach, tak, i powściągnąć.
No tak, znaczy łobuzowanie też czasami się zdarza, jak u każdego nastolatka, ale ogólnie no, dzięki tej szkole no, możemy trenować codziennie.
To w tych grach zespołowych mamy pewne ustalone zasady, reguły, przepisy i te przepisy ustalają reguły.
Wiadomo, że nad tym trzeba pracować, no bo to tak też nie przychodzi łatwo, tak? I rzadko które dziecko robi to samo z siebie, ale tutaj naprawdę wystarczy ich fajnie, fajnie pokierować i jak już raz zaczną to robić, to potem to też wchodzi w taki nawyk i takie ogólne życiowe planowanie bardzo fajnie wychodzi.
Na pewno zawodowym, że wystartują na Pucharze Świata, na Igrzyska Olimpijskie, które teraz w tym momencie się odbywają. No i każdemu zależy na tym bardzo i raczej nie łobuzują, a raczej jednak trenują bardzo ostro.
Idę przed tobą.
W szkole mamy takie dzieci, które do nas przyszły i wręcz rodzice mówili, że jest ten problem, że jest ten problem z telefonem, że to dziecko wsiąka. No i owszem, jest tak, widzimy, że przychodzi przerwa, czy jest ten czas między treningiem a lekcjami. No i to dziecko siada z tym telefonem, tak? Natomiast no, cały ten czas, który jest poświęcony na trening, na sport, na jakieś przygotowanie, no to to są te godziny, których to dziecko przy tym komputerze, czy laptopie, czy telefonie nie spędza, tak? Kiedy to dziecko odrywamy. I też bardzo często te dzieci po jakimś tam tygodniach treningów zauważają, że jest ten inny sposób spędzania czasu.
Odskocznia to jest od w sumie grania. Tak, i to chodzenie na treningi, obozy, bo tak to bym siedział i grał całe dniami w gry, a tak to mogę iść na dwór, poskakać, coś zrobić, odciągnąć się od tego grania.
Obecnie w trwających zimowych Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie startuje 12 naszych absolwentów, z czego 8 jest debiutantami, bo mamy już takie stare wygi jak Piotrek Żyła, Stefan Kula, Maciek Staręga czy Szczepan Kupczak, ale oprócz nich mamy też szerokie grono uczniów, którzy całkiem niedawno kończyli naszą szkołę, którzy całkiem niedawno, bo w zeszłym i w poprzednim roku pisali maturę, obecnie startują i reprezentują nas na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie.
Sfinansowano ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości.